Cześć widzowie, witam was wszystkich serdecznie w kolejnej rundzie mistrzostw odwróconej kolejności względem pozycji startowych. Jak widzicie, prowadzimy tutaj w klasyfikacji generalnej 13 punktów przewagi nad Verstappenem, ponieważ no udało się wygrać ostatni wyścig w Hiszpanii i zdobyć dublet dla zespołu Williamsa. Razem z Albonem dojechaliśmy na pierwszych dwóch pozycjach, Verstappen był dopiero szósty, więc w mistrzostwach teraz fajnie to wszystko się układa. Tu macie tą całą tabelkę, jeśli chodzi o pierwszą dziesiątkę, no i lecimy z Kanadą. I jest szansa na deszcz w wyścigu, jak widzicie tutaj chmurka z deszczem i słoneczkiem, ale nie jest powiedziane, że na stówę spadnie ten deszcz i nie wiadomo w jakim momencie. Lecimy z kwalifikacjami, które będą na suchym torze. Dobra, jak widzicie, za 10 minut będzie padać w kwalifikacjach, no bo tutaj jest prognoza pogody przybliżona, nie jest doskonała, więc to, że tam wcześniej pokazywało słoneczko, to nie znaczy, że na stówę nie będzie padać w wyścigu, w kwalifikacjach. Także szybko wczytujemy seta, jedziemy na tor i robimy czas okrążenia.
5 minutes until rainfall expected.
5 minut, 5 minut!
5 minutes until rain.
Jedziemy szybko na tor. No jest ciemno. No i zobaczymy, to będzie ciekawa sytuacja, bo jak zaraz spadnie deszcz i niektóre boty nie zrobią czasów, to one wygrają, nie? Chodzi mi w tym sensie, że dla nich to będzie kapitalna sytuacja, bo będą startować z przodu. Mnie to nie obchodzi, ja chcę po prostu mieć jak najlepszy czas okrążenia.
It looks like rain is inbound and we're expecting it in around 5 minutes.
5 minut, dobra.
5 minutes until the rain.
No to lecimy z pomiarówką.
Okay, dries seem like the best tyre for now.
Bottas, najlepszy czas. On już zrobił czas okrążenia, ale jeszcze sporo botów jest w alei serwisowej. No ciekawe. To jest moje pierwsze okrążenie, więc będę musiał się przyzwyczaić. Już pewnie nie zdążę zrobić drugiego okrążenia pomiarowego w tej sesji, bo już pewnie będzie padać. Pierwsze okrążenie będzie w miarę średnie. No ale zobaczymy. Teraz jesteśmy w drugim sektorze. W miarę zachowawczo. I będziemy kończyć drugi sektor. Dobra, kolejne boty wyjeżdżają na tor. Jak sytuacja z pogodą?
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Dobra, więc prawdopodobnie w każdej chwili zacznie padać deszcz. Przed nami jest szykana. Mocno ścinamy. O jeny.
I jaki to będzie czas? Minuta 11, 319 przed dwójką z Haasa. Więc w miarę dobre okrążenie, jeśli chodzi o czas okrążenia w porównaniu do innych kierowców, bo myślałem, że będzie o wiele gorzej, że będziemy za wszystkimi, którzy zrobili swoje czasy okrążeń.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Dobra, zjeżdżamy do boksu. Jeszcze nie zaczęło padać, ale też jeszcze nie wszyscy zrobili swoje czasy okrążeń, jeszcze nie wszyscy wyjechali na tor. Dobra. Jesteśmy na P9, bez czasów jeszcze jest Sainz, Hamilton, Leclerc, Perez.
Car repairs have set us back a little.
Także kierowcy, którzy mają najszybsze bolidy. Hamilton dopiero w pierwszym sektorze, oni rozpoczęli swoje okrążenia. Dobra, oni skończą te okrążenia, więc będą gdzieś tam z przodu. Leclerc wyjeżdża prostą startową. Pierwszy. Hamilton. Czwarty. Dobra, wyjadę jeszcze raz, może... Bo jeszcze nie pada, jeszcze nie pada. Dobra, teraz pada. <laughs> Od razu jak dałem ten wyjazd na tor, to już mocno pada. Dobra, to kto w takim razie z pole position? Skoro Magnussen jest 18, tuż za nim był Schumacher, to kto jest 20? Return to the garage i zobaczmy, kto wystartuje z pole position. Z pole position wystartuje Lance Stroll. My wystartujemy z piątej lokaty. No i zobaczmy, jak pogoda na wyścig tutaj się prezentuje. Od początku będzie padać. Tylko 9% jest. I potem mniejsze opady. Plus 15.
These conditions are only getting worse.
Okej, czyli...
Watch out for standing water.
No dobra, zobaczymy, bo może nawet na slickach będziemy startować.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Dobra. Albon przede mną. W kwalifikacjach, ale będzie startował za mną.
Leclerc, Sainz and Sergio Perez. With qualifying wrapped up now, we have our grid lineup for the big race tomorrow.
Więc Stroll tutaj ma dobrą sytuację. No i zobaczymy.
Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race.
Pierwszy raz chyba będziemy jechać wyścig deszczowy w tych mistrzostwach, gdzie jest odwrócona kolejność. To fajny deszcz.
After yesterday's incredible qualifying, let's run you through.
To fajny deszcz. Miał być deszcz na początku. Gdzie jest ten deszcz?
Zobaczmy, jak tutaj z prognozą pogody. Aha!
Okay, here we go. I know what you can do, so don't let me down.
To się kompletnie pozmieniało. Teraz na sam koniec wyścigu jest szansa na to, że spadnie deszcz. <laughs> Dziwne rzeczy. Dobra. Startujemy na medach. Zobaczmy sobie, jakie opony tutaj inni wzięli. Verstappen softy. Skoro startuje na softach, to chyba raczej jedzie na dwa pit stopy. To samo Ocon, Ricciardo i przed nami... Czemu mnie ustawiło tutaj na softach? Ja na softach nie będę startował. Będę startował na medach. Dobra, no to lecimy z P5. Let's go. Start standardowo, kasztanowo. O, doszło do kontaktu z tyłu. Tutaj po zewnętrznej objadę Alfę. Nie. Nie. Nie dało rady. No ale dobra, wyścig jest długi. Ricciardo za nami na softach. No ciekawa strategia. Nie wiem, jak Verstappen poradzi sobie na dwa pit stopy. Ricciardo atakuje mnie. Objechał mnie. Na tych softach to on leci. I za mną już jest Albon. Ja tutaj wolno, boty jadą do nawrotu. Po zewnętrznej. Ale nie wiem, czy będę wystarczająco szybki na prostej. No, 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 come on. Koło w koło jedziemy z Danielem. I teraz switchback. No, dużo baterii poszło na walce z Danielem, który jest na softach i teraz odjechali tam z przodu. Jeszcze Daniel próbuje, ale nie. Kurde. Odgryzł się.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
No niedobre. Pierwsze dwa okrążenia dla nas. Dobra, trzymamy się za Danielem, bo on teraz musi podgonić do Zhou.
A ja tam widzę, że Red Bull Verstappena jest tylko 3 pozycje za nami. No to GG. Tylko chyba Verstappen jedzie na 2 pity. No i Verstappen tylko 2 bolidy za nami. Teraz walczy z Alpinką.
3 laps old. Okay, we think they've got 2 stops remaining.
Okej, ci co na softach startowali będą jechać na 2 pit stopy.
2 stops remaining. They've got some kind of mechanical problem. Last lap time was a 1:14.2. All right, you're falling back to 1/10 a lap.
Więc to jest dobra informacja. Przydałoby się teraz wyprzedzić Ricciardo, bo ma problemy techniczne, więc nie jedzie szybko. Podjechaliśmy Albonowi. Dobra, let's go.
Okay, the car behind is dropping back.
No i gitara.
We're seeing a gap starting to form.
Teraz dojechać do Zhou. Dobra, dojechałem do Zhou i Vettela. Mamy przewagę 2 sekund nad Norrisem. Potem jest Ricciardo, który dalej ma problemy. Poza tym jest na miękkich oponach. Prawdopodobnie te softy już poszły mocno, to znaczy już są mocno zużyte po prostu, nie? To samo tyczy się Verstappena i Ocona, więc oni zaraz będą zjeżdżać do alei serwisowej. Pewnie założę medy i potem znowu medy. No i zobaczymy, czy pod koniec w ogóle spadnie ten deszcz. Na razie nasze tempo jest bardzo dobre.
Caution, caution.
Żółta flaga przed nami, ale Aston Martin, Lance Stroll chyba.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Tak, niestety Stroll, domowy wyścig i Stroll odpada, awaria. Szkoda.
Okay, clear.
W poprzednim wyścigu to był Magnussen, teraz Lance Stroll. I mamy dwa Haasy na prowadzeniu. No zobaczymy, czy jesteśmy w stanie tutaj powalczyć z tymi Haasami. A raczej na pewno wyprzedzimy Zhou i Vettela. Dobra, jak teraz będzie Verstappen pitował, to będzie miał 3 czyste powietrze. Więc może tak naprawdę odzyskać ten cały stracony czas w alei serwisowej. Wystarczy mu 5-6 kółek. Jak będzie robić 2-3 sekundy szybsze okrążenia od nas. Potem będzie znowu blisko. Zobaczymy.
I Verstappen utknął za Oconem i Ricciardo. Oni wszyscy w tym samym momencie zjechali. Więc tutaj strategia dla Verstappena się nie opłaciła na razie. Nie będzie mógł w stanie wykorzystać swojego tempa. Jeszcze tam widzę, że Ocon walczy z Ricciardo. Będą się bardziej spowalniać. No zobaczymy. A w sumie Verstappen ich wyprzedził.
Right, keep pushing. You're gaining on the car ahead.
Dwóch wyprzedził Verstappen.
Gap to your teammate behind is 9.8 seconds.
I teraz Verstappen jest przed nimi. Pytanie, czy ma DRS na tą prostą i odjedzie. Się obroni. Ta, obroni się. Także Verstappen teraz będzie miał czyste powietrze i będzie ładował piekielnie mocne czasy. Nawet może nas podciąć, tylko że on będzie musiał jeszcze raz jechać. Dobra. Walka z Zhou. Po wewnętrznej. Czemu Zhou? Co on robi? Co to ma być? Co te boty wyczyniają? Jesteś już przed nim, a on po prostu skręca tam, jakby ciebie kompletnie nie było. Teraz zrobiła się strata do Vettela i Schumachera. Ciekawe, czy ma jakieś uszkodzenia, bo on mocno we mnie wjechał.
Okay, Zhu's behind you now.
Ziu.
Okay, the gap is less than a second.
Ziu.
They're on old mediums.
No i Verstappen dojechał tam do tej grupki kierowców, która nie zjechała jeszcze. Do tyłu stawki. Tam przecież jest Ferrari, Mercedes, Ferrari. I oni wszyscy jeszcze nie zjechali, a Verstappen z Oconem, oni już są po pit stopie. I oni odrobili tą całą stratę. I oni przecież jeszcze zostaną na kilka okrążeń w momencie, kiedy my wszyscy zjedziemy, którzy jadą na jeden pit stop.
No tyre concerns for now, just focus on the driving.
To Verstappen, Ocon, Ricciardo. Oni jadą na dwa pit stopy, więc ich ten drugi pit stop będzie o wiele później.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap, box this lap. Okay, so we're leading our teammate by 12.6 seconds.
Więc mogą jeszcze zyskać więcej czasu. Dobra, dojeżdżamy do Vettela. Okno pit stopowe już się otwiera. Jesteśmy poniżej sekundy z Aston Martinem. Mamy DRS. Potem 3 sekundy do Schumachera, więc tempo mamy bardzo dobre, jak na Williamsa. Utrzymujemy przewagę nad Norrisem, który odjechał Zhou.
No i za niedługo będziemy zjeżdżać. Perez widzę, że teraz ma czyste powietrze przed sobą. A tam z tyłu jest spory tłok. Więc Verstappen z Oconem potracą w tym momencie, bo tam jadą żółwim tempem za Alfą Tauri, która spowalnia kolejną Alfę Tauri i tam Ferrari próbuje wyprzedzać. Dobra, Vettel zostaje. My też zostajemy. Schumacher pit.
Schumacher is stopping now.
Nad Perezem mamy mniej więcej 10 sekund przewagi. Perez zjechał. Dobra, Vettel będzie na tym zjeżdżał. Vettel tutaj kłopoty Najmana na wyjściu. Albon traci 14 sekund do nas. Gdzieś potracił, a Vettel popełnia błąd. I daje nam darmowy DRS. Dobra. Korzystamy z tego. I Magnussen 3 sekundy przed nami. Ciężko bardzo dogrzać opony na tym torze, a szczególnie hardy. Więc zostanę sobie na jeszcze jedno okrążenie. Nacinki nie zrobię na Magnussenie, ale będę miał świeższe opony. Vettel zjeżdża. Teraz chyba Verstappen nas nie podetnie, bo on tam utknął. Więc prowadzimy wyścig. Zobaczmy, jaką mamy przewagę nad Schumacherem. Mamy 15 sekund.
Alexander's coming in for his stop now.
Okej. Potem jest Norris 18 sekund. Dobra, to spokojnie wyjedziemy przed Verstappenem. Powinniśmy być przed Norrisem, jak zjedziemy, bo tutaj w alei traci się około 17 sekund. Więc wyjedziemy przed Vettelem za dwójką Haasów. Tam Norris z Vettelem mocno się biją i spowalniają Verstappena.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Dobra, Haasy na prostej startowej. Także na razie dublet Haasa, ale mamy przewagę tempa nad nimi, więc jest szansa na zwycięstwo.
Look after these tyres now and we'll finish the race on this compound.
Wyjeżdżamy komfortowo przed Vettelem. 2,5 sekundy, teraz dogrzać te opony, co będzie bardzo ciężkie.
No, Ricciardo
Okay, some information on Ricciardo. Right, they've got a serious car issue. It looks like they're retiring.
wycofał się. Gonimy Haasy. Więcej 3 dychy na okrążeniu. Czekamy Vettelowi. Jeszcze sporo okrążeń do końca. Jest dopiero 21 okrążenie z 35. Więc mamy szansę. Verstappen pewnie niedługo będzie znowu pitował. Kolejne okrążenie, 22 kończymy. 3 sekundy straty do Schumachera. Coraz bliżej. Verstappen już zjechał i wjechał na końcu stawki za Ferrari. Poza punktami. Verstappen fastest lap. No zobaczymy. Może ma jeszcze szansę na punkty. No już coraz bliżej. Sekunda 30 do Schumachera. Perez dojechał do Norrisa i Vettela, ale na razie nie jest w stanie ich wyprzedzić. Jak ich wyprzedzi, no to prawdopodobnie do nas dojedzie. Albon jest przedostatni, więc w ogóle tragedia u Albona. Nie ma tempa w tym wyścigu. Dobra, w końcu mam DRS za Schumacherem. Teraz pytanie, czy jestem w stanie ich wyprzedzić. Bo jestem dosyć wolny w porównaniu do Haasów. Na prostych.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Verstappen już przed Alfą Tauri. I chyba jeszcze dogoni Alfa Romeo w tym wyścigu. 6 okrążeń. Dobra, blisko Schumiego. Schumi nawet nie ma DRS-u za Magnussenem, więc powinniśmy go bez problemu wyprzedzić.
So we're expecting rain in about 10 to 15 minutes.
No i jest ten deszcz, tylko że on będzie za 10-15 minut, a już mamy 31 okrążenie, więc nie ma szans na deszcz. Dobra, teraz trzeba ustawić sobie Schumachera na wyjściu z szykany, żeby go wyprzedzić. Ale on jest szybki na prostych. Nawet z DRS-em się nie zbliżam. Raz, come on.
No, próbował, próbował, ale nie. Po zewnętrznej objechaliśmy go. Teraz Magnussen.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Damy radę, damy radę. Haasy tutaj i tak dużo punktów zdobędą. A Vettel cały czas trzyma się na tej czwartej pozycji przed Norrisem. Come on, Nicolas. Przecież to jest twój domowy wyścig. Musisz wygrać. Dobra, przepalę trochę tej baterii, żeby zbliżyć się do Magnussena, aby mieć DRS na następne okrążenie. Ale come on, Nicolas. Dla Kanady. Zrób to. Już blisko. Dobra. Złapię się w DRS. Mamy DRS za Magnussenem. Zostało półtora okrążenia do końca. No nie wiem, będzie ciężko. Na prostych bez szans. Jestem za daleko, żeby powtórzyć to, co zrobiłem z Schumacherem, czyli wyprzedzić go na prostej startowej. Nie dam rady, jest za daleko. Więc na ostatnim okrążeniu zobaczymy, czy będę blisko, wystarczająco blisko. Bo boty tutaj szykanę dosyć wolno jadą. Come on. Final lap.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Dawaj, Nicolas.
Gap to your teammate behind is 37.4 seconds.
Gdzie tutaj znaleźć miejsce? Poza tym Magnussen teraz będzie się przepalał z baterii. Na prostych będzie jeszcze szybszy. Nie da rady. Magnussen to ma.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Magnussen to ma. Zobaczcie. Z DRS-em nic nie jestem w stanie zrobić. Magnussen wygra.
I Vettel jeszcze walczy z Norrisem. Dobra, będzie P2. Haas zdobędzie 40 punktów tutaj. Sporo. Więc jestem ciekaw, jak teraz będzie wyglądać generalka, konstruktorka i indywidualne mistrzostwa. Tutaj Haasy sporo odrobią. Magnussen pewnie się mocno przesunie w tabeli. Dobra, dojeżdżamy na drugim miejscu. Goniłem te Haasy.
Okay, pick up rubber and bring it home.
No ale nie starczyło, nie starczyło. Zabrakło. Zobaczymy, który Verstappen dojechał. Chyba nie wyprzedził tam Alfy Romeo pod koniec. Nie zdążył.
A truly magnificent drive and a great performance from the entire team to secure victory here in Canada.
Chyba pierwsze zwycięstwo Haasa w tym sezonie. Także zobaczmy sobie generalkę.
There aren't many teams. So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day?
Verstappen 10, ok, z fastest lapem, czyli zdobywa 2 punkty.
Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race.
Perez 6, Ferrari 8, 11, Hamilton 12, Mercedes znowu bez punktów.
However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid, clean driving throughout the event.
Dobra, standings.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
Latifi 145, 29 punktów przewagi nad Verstappenem.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Albon nie zdobył żadnych punktów, on chyba nawet był ostatni. Tutaj. Perez dalej na czwartym miejscu. Alonso skoczył na piąte. Magnussen i Schumacher ósme i dziewiąte przed Leclerciem, tuż za Sainzem, więc chyba w konstruktorce Ferrari będzie za Haasem. Zobaczmy sobie konstruktorkę. Tak jest, Haas jest na czwartej lokacie, 109 punktów. 3 punkty za Aston Martinem, a Williams 40 punktów przed Red Bullem. Także naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Mercedes dostaje w dupę i to mocno, bo Tsunoda chyba tutaj... Nie, żadna Alfa Tauri nie skończyła w punktach. Albon 17 był. No Alfa Tauri fatalnie. Gasly ma ciężkie tutaj życie. Norris dojechał na piątej pozycji, więc on chyba też przeskoczy tutaj w generalce. Tak, przeskoczył przed Hamiltona i Russella. Dobra, jest ciekawie. Następny wyścig to chyba Francja, z tego co wiem. No i zobaczymy, bo tutaj Haas włącza się do walki. Może nie o mistrzostwo, ale zobaczymy. No może być ciekawa druga część sezonu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!